Podeszliśmy do tego, jak zrobić przegląd wojska. To jest ostatni mecz, gdzie chcieliśmy sprawdzić wszystkich zawodników. W miarę się udało, także każdy jakoś tam miał dobre momenty i no cóż, jakieś wnioski trzeba wyciągnąć na dalszą pracę. No teraz chwilę mamy przerwę, mamy nad czym pracować na pewno i przygotować się do fazy play-off. Budżet, środek tabeli, zawodnicy fajni, chętni do gry. Pierwsze miejsce to na pewno nikt się tego nie spodziewał, oby tak było po fazie play-off, także no na razie jest wszystko w porządku, także nie możemy się doczepiać do spraw organizacyjnych czy też do spraw grania. Oby tak dalej. No, ja jestem bardzo zadowolony i myślę, że chłopcy, którzy tu grają i chcą grać, widać, że grają z pełnym zaangażowaniem, z chęcią, z ochotą, a to jest chyba najważniejsze. A plus do tego są jeszcze tego efekty.
Odnośnie ogólnej sytuacji, czym pierwsza liga zaskoczyła cię, czy nie wiem, na plus, na minus?
No, przed ligą to wiadomo, że chcieliśmy się rozeznać, jak to wygląda ta pierwsza liga, no bo to jest dla nas jakaś tam nowość. Okazało się, że no jest w tym roku, nie wiem, jak było w ubiegłym, ale w tym roku jest na pewno bardzo wyrównana i jest sporo zespołów, które kandydują, żeby być w pierwszej czwórce. Także zarówno pierwsza czwórka, jak i druga czwórka jest wyrównana i do dzisiaj chyba się rozstrzyga, kto będzie w fazie play-off, kto będzie w fazie play-out. Także bardzo ciekawa liga, na pewno nie można było pozwolić sobie na chwilę jakiejś słabości, bo to momentalnie była wykorzystywana. My staraliśmy się grać od początku do końca sumiennie, na pewno to było duże obciążenie dla zawodników, także teraz mamy przerwę, żeby chwilę odpocząć, przygotować się w spokoju do tej fazy play-off, która to są dwumecze i wiadomo, że będzie na pewno ciężej grać, bo to zawodnicy będą wyeksploatowani bardziej, ale zarówno my, jak i przeciwnik, także specjalnie jakieś tam afery z tego nie robimy.
Mówisz, że stawka wyrównana, czy masz rywala, z którym chciałbyś w pierwszej rundzie się spotkać?
Jak stawka wyrównana jest właśnie i ciężko jest powiedzieć, to jest na pewno będzie play-off, to będzie zależało od dyspozycji chwili, dyspozycji dnia, zarówno naszej, jak i przeciwnika, także na pewno to jest z dużym obciążeniem mecze to są, także na pewno to będzie walka nie tylko z przeciwnikiem, ale też z nerwami, także no zobaczymy. No, my mamy nadzieję, że mamy w swoich szeregach sporo zawodników doświadczonych, którzy z niejednego pieca chleb jedli, także wydaje mi się, że tu o nerwy chyba nie możemy się bać.
Jak ten okres tych najbliższych dwóch, trzech tygodni będzie wyglądał?
Poleżymy sobie teraz na początku, a później zaczniemy pracować.
Mhm. Jaki sparring będzie przewidywany?
Tak, 27 tu na Mosirze jest przewidziany sparring z Awią Świdnik. Także serdecznie zapraszamy. To jest środa, 27, jeszcze raz powtórzę. No i tyle. No może jeszcze jakiś tam sparring partnera sobie gdzieś znajdziemy, żeby gdzieś w weekend sobie zagrać. Także zobaczymy. No na razie jest zaplanowany sparring z Awią Świdnik i praca tu na własnych obiektach.
Dobra.